Witam Państwa podczas posiedzenia Komisji Przetargowej, podczas którego dokonamy otwarcia ofert złożonych w przetargu nieograniczonym prowadzonym pod nazwą Budowa przejazdu pożarowego, zatok postojowych dla samochodów osobowych, przebudowa istniejącego ogrodzenia, remont nawierzchni zjazdu z ulicy Kraszewskiego w ramach zadania Modernizacja budynku Zespołu Szkół Ekonomicznych we Włocławku, drugie postępowanie. W terminie składania ofert, to jest do dnia 2 listopada do godziny 9:45 do zamawiającego wpłynęło 7 ofert. Kwota, którą zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia, to 244 tysiące złotych brutto.
Oferta numer 1. PPUH Luxdom Spółka z o.o. Włocławek, ulica Papieżka 11. Cena oferty brutto 243 955 zł i 50 groszy. Okres gwarancji rękojmi na wykonane roboty budowlane 60 miesięcy. Oferta numer 2. Danuta Mamrzyńska, Zakład Budowlany Melbud w Spadku, Bobrowniki, ulica Włocławska 23A. Cena oferty brutto 177 600 zł. Okres gwarancji rękojmi na wykonane roboty budowlane 60 miesięcy. Oferta numer 3. Handel i usługi budowlane Erbrook, Avetisian Karen, Wielgie, ulica Staromiejska 87. Całkowita cena oferty brutto 210 tysięcy złotych. Okres gwarancji rękojmi na wykonane roboty budowlane 60 miesięcy. Oferta numer 4. Przedsiębiorstwo handlowo-usługowe Dawbud Adam Iwański, Włocławek, ulica Barska 12A. Całkowita cena oferty brutto 206 318 zł i 12 groszy. Okres gwarancji rękojmi na wykonane roboty budowlane 60 miesięcy.
Oferta numer 5. Zakład Robót Drogowo-Budowlanych Drogbud Michał Podralski, Dobrzyń nad Wisłą, Krojczyn 64A. Całkowita cena oferty brutto 243 290 zł i 80 groszy. Okres gwarancji i rękojmi na wykonane roboty budowlane 60 miesięcy. Oferta numer 6. Firma budowlano-drogowa BJN Bartosz Nożewski, Włocławek, ulica Chopina 32/25. Całkowita cena oferty brutto 299 690 zł i 45 groszy. Okres gwarancji i rękojmi na wykonane roboty budowlane 60 miesięcy. Oferta numer 7. Dart Impex Dariusz Ulanowski, Ludwinowo 32, Kruszyn. Całkowita cena oferty brutto 247 777 zł i 77 groszy. Okres gwarancji i rękojmi na wykonane roboty budowlane 60 miesięcy. To wszystkie oferty, które wpłynęły w prowadzonym postępowaniu. Przypominam o konieczności złożenia informacji o przynależności lub braku przynależności do grupy kapitałowej w ciągu 3 dni od zamieszczenia informacji z otwarcia ofert. Dziękuję za uwagę.